Dzień dobry Państwu. Bardzo miło mi Państwa powitać na takim krótkim, telegraficznym, można powiedzieć, wykładzie, który będzie wstępem do pierwszego dnia muzykofilii, ale przede wszystkim wstępem do pierwszego koncertu audiowizualnego Voices of the Cosmos. Tak się składa, że Voices of the Cosmos tworzą trzy osoby, dwóch muzyków i jeden astronom. Ci muzycy to Rafał Iwański z Torunia i Wojciech Zięba z Grudziądza, a astronom to właśnie ja, Sebastian Soberski, i z Grudziądza, i z Torunia, z dwóch miasta, bo pracuję w dwóch placówkach astronomicznych. W Grudziądzu popularyzuję astronomię, w Planetarium i Obserwatorium Astronomicznym imienia Mikołaja Kopernika, natomiast w Toruniu podsłuchuję sygnałów kosmicznych, dźwięków kosmosu, cudzysłów wielki oczywiście, bo sygnały akustyczne się w kosmosie nie rozchodzą, tylko fale elektromagnetyczne. Jak się Państwo domyślacie, pracuję przy tym właśnie dużym radioteleskopie RT4 Kopernik. Proszę się nie przerażać tym, że to będzie wykład, to będzie taki naprawdę bardzo przyjazny wstęp do troszeczkę radioastronomii, ale przede wszystkim do projektu Voices of the Cosmos. Chciałbym przede wszystkim Państwu oprócz kilku slajdów pokazać jako przykłady kilkanaście, może nawet jak zdążymy, takich kosmicznych sygnałów zarejestrowanych przez radioteleskopy, pochodzących z bardzo różnych źródeł. Czasami nie podejrzewalibyśmy, że taki obiekt może wysyłać sygnały radiowe, które zamienione na falę akustyczną, na dźwięk mogą w jakiś interesujący sposób brzmieć. Proszę Państwa, wszechświat promieniuje w pełnym zakresie widma. To, co postrzegają nasze oczy, to jest zaledwie malutki fragment tego widma, tak zwany zakres widzialny, czyli nazywamy to kolorami od zakresu czerwonego po niebieski, po fiolet. Tak naprawdę w kierunku, popatrzcie Państwo, w kierunku krótszych fal ultrafiolet, aż po promieniowanie rentgenowskie i gamma. Tu również mamy bardzo dużo promieniowania kosmicznego i również w kierunku długich fal podczerwień, aż w końcu dochodzimy do promieniowania bardzo długiego, do fal radiowych. Jak popatrzymy sobie na to zestawienie, to uświadamiamy sobie od razu, jak mało widzą nasze oczy, jak wiele informacji, którymi bombarduje nasz wszechświat, po prostu nam umyka. Kiedyś oczywiście astronomia optyczna była jedyną możliwością poznawania wszechświata, ale od XX wieku to się zmieniło, dlatego że w 1931 roku ludzie odkryli fale radiowe kosmiczne, no i wtedy się już wszystko potoczyło.
Proszę Państwa, będąc na Ziemi, jesteśmy tak naprawdę ograniczeni do dwóch zakresów fal elektromagnetycznych. Zakres widzialny i zakres radiowy. Co z tymi pozostałymi? Otóż atmosfera ziemska niestety większość tego promieniowania w pozostałych zakresach odbija, rozprasza, absorbuje i to jest dobra informacja dla nas, bo dzięki temu chroni nasze życie tutaj na powierzchni niebieskiej planety. W XX wieku oczywiście ludzkość znalazła sposób na to, żeby podglądać wszechświat w tych innych zakresach, bo tam jeszcze więcej ciekawych rzeczy się dzieje niż radiowo czy optycznie i po prostu zaczęto wysyłać różne teleskopy kosmiczne, które otworzyły nam, pootwierały nam pozostałe okna widma elektromagnetycznego. I teraz jak badamy jakieś obiekty, to nie tylko w tych kolorach od czerwonego do niebieskiego, ale praktycznie pełny zakres widma. Taka jest współczesna astronomia. Proszę Państwa, największy w Polsce teleskop radiowy znajduje się w piwnicach pod Toruniem, 10 km na północ od dworu Artusa, w którym się znajdujemy. Jest to konstrukcja gigantyczna, 32 metry średnicy, 620 ton cała konstrukcja waży. Czasza jest wykrzywiona w taki sposób, aby po odbiciu promieniowanie radiowe skupiało się nad nią i nad nią, proszę popatrzeć, znajduje się taki oto grzybek. To jest, jak nazywamy fachowo, lusterko Cassegraina, 2,5 tony waży i ono z powrotem kieruje promieniowanie w kierunku centrum czaszy. I tam, tutaj już drugi przykład radioteleskopu, tym razem 100-metrowego, i tutaj jak promieniowanie radiowe wraca w kierunku czaszy już skupione, tam mamy w przypadku toruńskiego radioteleskopu taki pokoik, nazywamy to kabiną odbiorników, gdzie mamy termosy, czyli duary, i w każdym z takich termosów duarów jest jedno oko radiowe, jeden odbiornik, czuły na konkretną długość fali, czy częstotliwość, czy kolor radiowy, jak to potocznie możemy powiedzieć. Taka ciekawostka, w każdym z tych duarów panuje temperatura około minus 250 stopni Celsjusza. Dlaczego tak chłodzimy? Dlatego, że sygnały kosmiczne, radiowe są bardzo słabe. Wiele osób pyta, a co by było, gdybym stanął w ognisku głównym tego toruńskiego radioteleskopu, czy tutaj to promieniowanie by w jakiś sposób mi zaszkodziło? Nie. Proszę Państwa, to jest tak słabe promieniowanie, że gdyby wziąć telefon komórkowy i umieścić na Księżycu, z odległości 384 tysięcy kilometrów ten telefon komórkowy na Księżycu świeciłby jaśniej niż centrum Drogi Mlecznej, niż nasze Słońce w tym zakresie akurat, w którym promieniuje. Także sygnały kosmiczne są niebywale słabe.
To był teleskop 100-metrowy we Felsbergu, a teraz drugi największy na świecie, również w pełni sterowalny, 100-metrowy w Green Bank w Stanach Zjednoczonych. Jak Państwo widzicie, ten toruński radioteleskop jest, jeżeli chodzi o rozmiary, średni, ale świetnie wykonana konstrukcja. Mamy, a właściwie mieliśmy też większy, 305-metrowy na wyspie Portoryko w miejscowości Arecibo. Tutaj kręcono m.in. zdjęcia do filmu James Bond i wiele innych, Kontakt z Jodie Foster. Ta konstrukcja niestety się zawaliła kilka lat temu, ale przez ponad 50 lat fantastycznie funkcjonowała. To było największe i najczulsze oko radiowe naszej cywilizacji. Okazało się, że w tajemnicy praktycznie Chińczycy zbudowali większy radioteleskop, 500-metrowy. Tamten miał 300 metrów, ten ma 500 metrów, gigantyczna konstrukcja. Nie za wiele wiemy, co tam się dzieje. Taka jest polityka chińskich naukowców. Nie ma to jak amerykańscy naukowcy, można powiedzieć. Proszę Państwa, za chwilę przejdziemy do sygnałów takich przykładowych, które Państwu będę puszczał. Natomiast warto tutaj powiedzieć o dwóch takich panach, którzy wykonali kroki milowe w rozwoju radioastronomii. Karl Jański, rok 1932, zbudował pierwszy na świecie radioteleskop. Przypadkowo dzięki badaniu zakłóceń transmisji radiowych odkrył, że wszechświat promieniuje radiowo. No i tak to się zaczęło. To jest drugi ważny człowiek również dla toruńskiej i polskiej radioastronomii, dlatego że Sir Martin Ryle, którego tu widzimy, odkrył, że nie potrzebujemy jednego wielkiego, gigantycznego radioteleskopu, takie marzenie radioastronoma, który pokryje na przykład czaszą całą naszą planetę, nie do wykonania. Wystarczą dwa małe radioteleskopy, ale na przykład w odległości tysięcy kilometrów. Jak będą sprzężone, stworzą tak zwany interferometr radiowy, to efekt obserwacyjny jest taki, jakbyśmy mieli jeden wielki radioteleskop o rozmiarach całej naszej planety. Sir Martin Ryle właśnie uczył toruńskich radioastronomów, profesora Stanisława Gorgolewskiego na przykład, i dzięki temu te konstrukcje mogły niedaleko nas tutaj powstać. Amerykanie zbudowali sieć własną radioteleskopów, to jest pustynia Socorro w Nowym Meksyku. Widzimy sieć radioteleskopów VLA, które no tak naprawdę funkcjonują jak jeden radioteleskop, tworząc interferometr. W prawym górnym rogu poznajecie Państwo Jodie Foster z filmu Kontakt, także medialne konstrukcje. Czemu nie pokryć radioteleskopami całej Ziemi, ale w odległościach pewnych od siebie? No to się wydarzyło już. Tutaj mamy zaznaczone radioteleskopy europejskie, no i na pozostałych kontynentach jeszcze są inne radioteleskopy, które w sumie tworzą tak zwaną sieć VLBI, Very Long Baseline Interferometry, i jest to tak naprawdę prawie szczyt możliwości obserwacyjnych, ale jeszcze do tej sieci można zaprząc radioteleskopy kosmiczne. No i wtedy mamy takie oko radiowe.
przekraczające rozmiarami naszą planetę. Także jest to niesamowita konstrukcja. No i proszę Państwa, dochodzimy do pierwszych przykładów sygnałów. Od teraz już będą tylko przykłady akustyczne. Pani Joycelyn Bell, wtedy jeszcze studentka, zdjęcie wykonane w 1967 roku. Otóż robiąc doktorat, odkryła bardzo dziwne, regularne sygnały przychodzące z gwiazdozbioru Liska. Sygnały były tak regularne, że od razu wszyscy założyli, to muszą być sygnały od obcych cywilizacji. Co się stało? Na pół roku to odkrycie zostało utajnione, ale potem okazało się, że to są sygnały naturalne od gwiazd, właściwie pozostałości po gwiazdach, które nazywamy gwiazdami neutronowymi, pulsary. Przewidziane w latach 30. XX wieku, odkryte kilkadziesiąt lat później. Jak wygląda taki pulsar, czemu pulsuje i jak te pulsy brzmią? O tym za chwilę. Proszę Państwa, tu mamy model pulsara, w środku gwiazda neutronowa, niesamowicie ściśnięta gwiazda. To jest obiekt, pozostałość po wybuchu supernowej. Jak wybucha supernowa, jeden ze scenariuszy jest taki, że jądro zapada się do czarnej dziury, otoczka się rozszerza. Ale czasami to jądro nie zapada się tak do końca do czarnej dziury, tylko powstaje gwiazda neutronowa, która, jeżeli na dodatek wiruje wokół tej czerwonej osi i ma niepokrywającą się oś pola magnetycznego z osią rotacji, tworzy tak zwany ukośny rotator i uwaga, wtedy bardzo szybko wirując wzdłuż tej osi pola magnetycznego wysyła bardzo silne sygnały radiowe, ciągłe, tylko że wiruje wokół osi czerwonej. Więc te sygnały zataczają na niebie, popatrzcie Państwo, takie kółeczka, nie wiem, czy to widać, jak takie kółeczko laserowe, radiowe. Omieci akurat Ziemię, słyszymy wzrost sygnału. No i teraz pora na przykłady sygnałów kosmicznych. Na początek oczywiście będzie pulsar. Pulsar zaobserwowany toruńskim radioteleskopem. Nazwa tego pulsara to PSR 0329 plus 54. Piękna nazwa, określająca od razu pozycję tego obiektu na niebie, więc wiemy, jak go odszukać. Prosiłbym realizatorów o...
Proszę Państwa, efekt jest taki, jakby trochę ktoś trzepał sobie dywan, prawda? Takie odnosimy wrażenie. Regularne impulsy co 0,7 sekundy. Proszę Państwa, gwiazda, która ma masę 1,4 masy Słońca, rozmiary nie 1 380 000 km jak Słońce, a zaledwie 10 do 100 km. Ta gwiazda wykonuje jeden obrót w ciągu 0,6 sekundy. Bardzo, bardzo szybko. Gdyby nie była tak zwarta, po prostu by uległa rozerwaniu. Jeżeli wydaje się Państwu, że to jest szybko, to teraz posłuchajcie pulsara, który wykonuje 12 obrotów na sekundę, pulsar Vela. Będziecie Państwo słyszeli te poszczególne pulsy już tak jakby karabin maszynowy strzelał. Bardzo trudno się przysłuchać pojedynczemu pulsowi, bo to szybko już się dzieje. Natomiast astronomowie mają taki zwyczaj, że lubią się wszystkiemu, no może nie przysłuchiwać, a przyglądać. Co robią? Przedstawiają sobie te impulsy z pulsara, na przykład Vela, na wykresie i ten wykres rozciągają. No ponieważ jesteśmy na festiwalu Muzykofilia, więc my się nie będziemy przyglądali, będziemy się przysłuchiwali. Zrobimy to samo, weźmiemy sobie jeden puls pulsara Vela, czyli 1/12 sekundy i rozciągniemy ją do kilkunastu sekund. Posłuchajcie Państwo, jak brzmi ten puls. Muszę tutaj dodać, że pulsary są trochę podobne do ludzi. Ludzie mają linie papilarne, nie ma dwóch osób z takimi samymi liniami papilarnymi. Pulsary mają niepowtarzalne właśnie profile średnie pulsów. Możemy od razu zidentyfikować danego pulsara we wszechświecie na podstawie jego profilu pulsu średniego. Posłuchajcie Państwo, pulsar Vela, przysłuchujemy się jednemu pulsowi.
Dziwnie to brzmiało, natomiast zapewniam Państwa, że kiedy astronomowie przyglądali się pierwszym takim profilom średnim pulsów różnych pulsarów, to też byli zaskoczeni, bo z tego, jak zmieniają się te pulsy, możemy wywnioskować, co się dzieje wokół pulsara. My pulsarów praktycznie optycznie nie obserwujemy, tylko te fale radiowe, które dochodzą do nas, niosą ze sobą informacje o tym, co tam się dzieje. No jeszcze trochę rentgenowskich jest aktywnych. Proszę Państwa, wokół właśnie takiego pulsara profesor Aleksander Wolszczan jako pierwszy na świecie odkrył planety pozasłoneczne. Po pierwsze, nikt nie spodziewał się planet wokół pozostałości po gwieździe, planety, które mogłyby przetrwać wybuch supernowej. Przetrwały. Zdarzyło się. No i w ten sposób mamy odkrycie. Pulsary zostawiamy, chociaż to jest ciekawy temat i właściwie moglibyśmy długo jeszcze o nich opowiadać i przytaczać różne inne przykłady dźwiękowe. Natomiast przejdźmy może do troszeczkę bliższego otoczenia, do magnetosfery ziemskiej. Żyjemy w takim ciekawym okresie teraz, bo w 2025 roku będzie maksimum aktywności słonecznej w cyklu 11-letnim. Okazuje się, że to będzie trudny czas, bo są bardzo zaawansowane plany wysłania z powrotem człowieka na Księżyc. To lądowanie Artemis 3 ma się odbyć właśnie w 2025 roku podczas maksimum aktywności Słońca. Zobaczymy, czy to się uda, bo wiatr słoneczny jest bardzo niestety zabójczy podczas takich różnych rozbłysków dla astronautów. Natomiast również aktywność Słońca bardzo wpływa na kosmiczną pogodę. Ta pogoda za oknem to jest pogoda ziemska, ale trochę już ponad atmosferą to jest pogoda kosmiczna i ona nas dotyczy, bo burza magnetyczna wywołana wiatrem słonecznym podczas maksimum aktywności może spowodować wyłączenie prądu, nawet na kilkanaście miesięcy w całej Europie. No i wtedy taki blackout może nam troszeczkę wpłynąć na nasze życie, jakby nie patrzeć. Proszę Państwa, posłuchajcie, jak brzmi wpływ Słońca na magnetosferę ziemską, kiedy cząstki wiatru słonecznego osiągają górne warstwy atmosfery i oddziałują cały czas już wcześniej z polem magnetycznym naszej planety i powodują zaburzenia tego pola. Trzy przykłady sygnałów takich geomagnetycznych. Geomagnetyczny syk na początku. Zwykle mówiłem, że to jest taki trochę oddech olbrzyma, a teraz dodam taki covidowy oddech olbrzyma, bo tak można, takie skojarzenie można teraz mieć. I proszę Państwa, drugi przykład, warto zamknąć oczy i wyobrazić sobie, no właśnie, to, co sobie wyobrazicie, słuchając tych sygnałów. Geomagnetyczny chórek.
Trudno uwierzyć, że te sygnały powstają ponad 100 km nad powierzchnią Ziemi w kosmosie, bo słuchając tego ma się wrażenie, że jesteśmy na łące ziemskiej, słychać żabki, świerszczyki, no takie sygnały nam bardzo znajome i odprężające. One również będą wykorzystane w czasie dzisiejszego koncertu Voices of the Cosmos, jak również pozostałe, które Państwo usłyszycie, także warto przysłuchać się, a potem spróbować je odnaleźć już w muzyce. I na końcu świergoty geomagnetyczne. I te wszystkie efekty spowodowane są oddziaływaniem wiatru słonecznego, cząstek naładowanych, wysłanych przez Słońce, protonów, elektronów z magnetosferą naszej planety. Pamiętajmy też, że to nie tylko sygnały radiowe, ale też optyczne. Powstaje po prostu zorza polarna. I zorzę polarną znamy już od tysięcy lat, od zarania dziejów, ale sygnały radiowe są dla nas, dla naszej cywilizacji nowością. Proszę Państwa, dochodzimy teraz do Słońca. Posłuchajmy, jak brzmi aktywność słoneczna podczas 4 lat. Mamy tutaj takie nagranie wykonywane non-stop przez 4 lata, 4 lata plik audio. Nie mamy trochę czasu, żeby tego wszystkiego posłuchać tu i teraz, bo byśmy skończyli w 2027. Natomiast po przyspieszeniu tego sygnału, tego pliku 43 tysiące razy, możemy posłuchać sobie fragmentów. Jedna sekunda na tym nagraniu to kilkadziesiąt godzin aktywności słonecznej. Fantastyczne basy, ale też możemy posłuchać sobie sygnałów z drugiej części jakby zakresu. Mamy takie zjawisko zwane hamowaniem w polu magnetycznym Słońca. Wyobraźcie sobie Państwo, że mamy potężny wyrzut materii i elektrony poruszają się wzdłuż linii sił pola magnetycznego, które otacza Słońce, i to pole magnetyczne zawraca te elektrony z powrotem w kierunku fotosfery Słońca. Co się dzieje? Elektrony po prostu hamowane wysyłają promieniowanie elektromagnetyczne w tym zakresie radiowym. Posłuchajcie Państwo, jak to promieniowanie radiowe zamienimy na dźwięki. Mamy taki oto fantastyczny sygnał akustyczny.
Brzmi to bardzo dziwnie, ale zaraz usłyszycie Państwo jeszcze kilka ostatnich przykładów jeszcze dziwniejszych sygnałów. Magnetosferę ziemską usłyszeliśmy. Wpływ wiatru słonecznego na tą magnetosferę był przedstawiony Państwu w trzech przykładach, natomiast mamy jeszcze przykłady z okolicy Jowisza i Saturna. Posłuchajcie Państwo, jakie sygnały są wysyłane jakie sygnały powstają w magnetosferze Jowisza podczas bombardowania jej wiatrem słonecznym. Bardzo dziwny, taki niepokojący sygnał. Warto tutaj podkreślić, że najsilniejszym źródłem pola magnetycznego w Układzie Słonecznym jest Słońce, ale zaraz potem jest Jowisz i Jowisz to jest planeta, która otoczona jest najsilniejszym polem magnetycznym o największym natężeniu. Przechodzimy do Saturna, tym razem nagranie z sondy Cassini. Taki trochę kosmiczny wiaterek. I proszę Państwa, jeszcze mam dwa krótkie przykłady i jeszcze taki przykład kończący, troszeczkę z innej beczki. Na pewno słyszeliście Państwo o kosmicznym teleskopie Keplera i o tym, że znamy w tej chwili już kilka tysięcy planet pozasłonecznych. Właściwie tym pierwszym, który otworzył nam to okno na planety, na wszechświat, był Mikołaj Kopernik. Ale musieliśmy czekać aż 500 lat, aż inny Polak, profesor Aleksander Wolszczan, odkryje planety krążące wokół innej gwiazdy niż Słońce. Potem ten worek się rozsypał, kosmiczny teleskop Keplera dał nam możliwość badania zmian blasku miliona gwiazd, regularnie obserwowanych właśnie przez ten teleskop w kierunku gwiazdozbioru Łabędzia. Podam Państwu dwa przykłady takiej sytuacji, kiedy gwiazda zasłaniana jest troszeczkę, ten blask jest zasłaniany przez planetę, która okrąża gwiazdę. Oczywiście zmiana blasku jest minimalna, Możliwa do uchwycenia tylko przez bardzo czuły przyrząd w kosmosie, gdzie nie ma zakłóceń z atmosfery ziemskiej. Posłuchajcie Państwo, kiedy ta planeta, czyli tranzyt następuje. Planeta zasłania nam gwiazdę swoją macierzystą, wtedy ten sygnał trochę spada i to sobie usłyszymy. A więc tutaj Państwo będziecie mieli do czynienia z trochę takim innym zabiegiem niż zamieniamy falę radiową na falę akustyczną, tylko zamieniamy wykres fali optycznej na sygnał audio, czyli taka sonifikacja. Dwa przykłady, jeden po drugim. Trzaski, które Państwo usłyszycie, to nie jest jakiś błąd, to broń Boże nie regulujmy odbiorników, nadajników, bo to jest po prostu planeta. Bardzo takie ciężkie dźwięki, natomiast kto wie, może te planety, które tutaj usłyszeliśmy, nadają się do zamieszkania i w przyszłości faktycznie będą wykorzystywane przez naszą cywilizację. Proszę Państwa, przed chwilą słyszeliśmy przykład aktywności magnetosfery Saturna. To były nagrania zarejestrowane przez sondę Cassini. Na pokładzie tej sondy był lądownik Huygens, który co prawda nie lądował na Saturnie, ale został wysłany w kierunku powierzchni największego księżyca Saturna, na Tytana. Lądując, wysyłał wiązkę fal radarowych, odbijała się ona od powierzchni Tytana i wracała. Im szybciej wracała, tym był to znak, że jesteśmy bliżej Tytana. Posłuchajcie Państwo właśnie takiej wiązki radarowej. To jest ostatni przykład, po którym będziemy mieli 2 minutki przerwy i koncert Voices of the Cosmos.
I wylądowaliśmy. Proszę Państwa, to było takie preludium, taki wstęp do koncertu Voices of the Cosmos, który jest tak naprawdę projektem audiowizualnym, więc nie tylko dźwięk wygenerowany przez artystów, połączony z kosmicznymi sygnałami, ale również obraz. Obraz będzie na ogół odpowiadał temu, co Państwo słyszycie, czyli jak będziemy wykorzystywali sygnały pulsarów, to zobaczycie Państwo wirujący obiekt pulsara, który otoczony jest potężnym polem magnetycznym. Trochę to będzie przypominało makaron, a to są symulacje wykonywane przez superkomputery NASA. Dodatkowo chciałbym też zaznaczyć, że podczas praktycznie każdego utworu od początku do końca te sygnały będą wykorzystywane. To nie jest tak, że to będzie kilka sekund w ciągu utworu, tylko one cały czas są zapętlane i przy jak najmniejszej ingerencji będziecie Państwo mogli słyszeć i sztukę, i kosmos. I taka jest właśnie idea projektu Voices of the Cosmos. Także 2 minuty przerwy i zapraszam do kontynuowania. Dziękuję bardzo.